Witajcie, z tej strony Cyrud, to jest pierwszy odcinek z gry DLC Quest. Cóż, nie mam dużego pojęcia o tej grze, ale zdążyłem tylko ją uruchomić i przeczytać to, co tutaj jest, czyli że gra polega na tym, że wszystko będę kupować za pieniądze zdobywane w grze. Z tego, co słyszałem, to wszystko, dosłownie. Chyba pierwszy tryb DLC Quest. Czy ja mogę w to grać na padzie? O, mogę na padzie. To chwila, zgarniam pada, czekajcie. Tak będzie mi wygodniej. Dobra. No to start new game. Nie mam pojęcia, jak długa jest ta gra, nie mam pojęcia, czy będzie interesująca i tak dalej. No, ale wydaje mi się, że może to być całkiem ciekawe i dlatego zdecydowałem się to nagrać. Nie wiem, jak długa będzie ta seria. Możliwe, że to jest taka króciutka gra indie, która skończy się dzisiaj. W sensie skończę, nie wiem, w tym odcinku albo w następnym. Aha, nie mogę nawet do tyłu się poruszać i nie ma animacji. Buy some DLC. Dobra, movement pack, to na pewno. Dobra, mogę się poruszać w każdą stronę. Głupio tak bez muzyki, nie? No to kupiliśmy sobie muzykę. Armor for your horse pack. This DLC is all DLC is pushed from the shopkeeper. A kim ty jesteś? <laughs> Aha. Pewnie będę mógł kupić. Ło. Pause menu. Kupiliśmy już 4, jej. Wow, zobaczcie, biegam normalnie. Lol. <laughs> I hope nobody attacks my sheep. Mam nadzieję, że nic w tle nie słyszycie. Oczywiście mówiłem, żeby nikt nie był zbyt głośny, ale drą się na całe mieszkanie. Oj, to są te krzaki. Chwila. Dobra, można zejść tu niżej. Don't hurt the sheep. Czy tu jest? Nie. Pewnie potem jakiś DLC na ukryte miejsca, coś w tym stylu. Tak zgaduję. Double jumpa jeszcze nie mam, bo domyślam się, że dosłownie wszystko będzie z takich ala platformówek, bo to jest taka platformówka mimo wszystko. Dobra, dobra. Oj, to było głośne. Będę musiał to usunąć. Co się... Dun, dun, dun. <laughs> I co? I nic. Czyli nie mogę tam pójść. Cięcie. Dobra, jestem, będę musiał tam zrobić cięcie. Poszedłem po prostu ogarnąć ludzi. Już jest okej. Co? U. Jest grindstone. I co mi to da? Nic mi to chyba nie daje. No zobaczmy, jakie DLC-ki możemy kupić. Za 20 takie coś. Can't stand the grind. Share this pack to get... Uuu. Czy to oznacza, że będę mógł w miarę szybko rzeczywiście tam coś naostrzyć? Wow, mam miecz. Ściąć krzaki. Jej. Lol, mam mieczyk. Hehehe. No, spoko, opłaciło się.
Mam złe przeczucia. Zetnę wszystkie krzaki. To będzie mój cel. <laughs> Lecimy. Dead end. Hehehe. Nie ufam takim zagrywkom. A tu dead end. Tutaj prawdziwy dead end. Jej, jej. Dobra. I idziemy w górę. <laughs> Aha. Czyli bez DLC-ka nie pójdziemy dalej. Ale double jump by mi się przydał. Ciekawe, czy double jump drogi. Mam 61 monet, może mnie już stać. Tak. Dobra, kupujemy to za 50 i domyślam się, że to był na razie nasz cel. Kupić to i pójść do tamtego gościa. Let's outsmart him. Hehehe. Outsmarted? Dum, dum, dum. <laughs> Pre-order exclusive. Deal. <laughs> Okej. Spoko. Chciał jakiegoś exclusive packa, dostał go ode mnie, wszyscy szczęśliwi. A ja uzbieram tutaj masę kasy. Pewnie w DLC-ku dostanie jakiś sens życia. Nie wiem, tak obstawiam. Te DLC-ki pewnie we wszystkim są, nie? Śmieszna gra. W ogóle duże oczy. Jak anime. Tam wiem, że jest sekret, tu jest kolejna owca. Nie wiem, co mam zrobić tym owcom, czy je uderzyć, czy nie.
Zabiję te wszystkie owce w cholerę. Zobaczymy, co się stanie. A na razie idę tam. Ale jak to? Bez double jumpa nie da rady? Dobra, double jump jest mi niezbędny do dalszej podróży. Idę po double jumpa. Drugi. Wydaje mi się, że zabicie ich może być nie najgłupszym pomysłem. Chyba nie dawaliby mi w takiej grze możliwości, gdybym nie miał tego zrobić. Jej! Bajer. Tu już niby byłem, ale chyba nie tu. A właśnie chyba tu byłem. Dobra. Chwila. Muszę to ogarnąć. Bum. Bum. Zobaczymy, czy padła. Nie padła. Teraz już padła. Tędy pójdziemy. Na górę najpierw. <laughs> Tam nie ma nic ciekawego, ale tam jest i tam chcę się dostać. Złapałem. <laughs> Dobra. O, tam jeszcze były przecież. O, i jest zawartość dodatkowa. Ciekawe, co da mi ta zawartość dodatkowa. <laughs> Aha. To nie jest jakieś niezbędne do życia. Zabiję wszystkie te cholerne owce, zobaczymy, co się stanie. I zniszczę wszystkie krzaki. Może będzie achievement. A tu? Pet! Ło, to mi się podoba. Ja tam lubię takie rzeczy. Co teraz? Tam kawałek dalej było coś możliwe. No i jest, że double jumpem. Krzak, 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 krzak. Świeżo wróciłem z konwentu i naprawdę dobrze się bawiłem. Uznałem, że jak już wróciłem, to trzeba wam coś ponagrywać. Dzisiaj jeszcze jeden odcinek Lola powinien się publikować, jeżeli dobrze pamiętam, a następnie będę ten, no właśnie. No dokładnie, wrzucać to. <laughs> Brakowało mi słów. Dobra, niszcz. I idź po downloadable content. Aha.
Dobra. Sorry, jakoś się zamyśliłem. Nie powinienem tak milczeć na dłuższą metę. Niszczę te krzaki, to widzicie, zabijam te owce, to też widzicie. Gdzieś jakąś zrzuciłem wtedy. Gdzieś tam to było? Tak tu. Chyba. Nie, to inne. Tu jest ta zrzucona. I to mogłyby już być wszystkie, więc... Nie, chwila, jeszcze jedna była tam gdzieś wyżej. To jeszcze z tym pogadam. A, to są takie po piątaka. Dawaj to, dawaj to, dawaj to, dawaj to. Jej. <laughs> I pójdziemy jeszcze ogarnąć tamto, bo jestem ciekaw. To było tam dalej. Tak myślę, że mi przysporzyli roboty i będę musiał ciąć to nagranie, ten pierwszy odcinek, króciutki. Nie chce mi się. Jestem leniwy. No i tam jest jeszcze jedna, ale jak się do niej dostać? Tędy. Dobra. Jestem. I to była teoretycznie ostatnia. Chyba że jakaś w podziemiach została. To jeszcze szybko do podziemi mogę skoczyć. Czy ty coś wiesz? Nie, no dobra, to tyle chyba tu. Tam niżej na pewno nie. A tu wyżej też nie. Tam były jeszcze te jedne podziemia, ale pogadam z tym gościem i dowiem się, czy on coś mówi. Chwila, tu były te podziemia. Chyba. Nie, to nie to. Tamte podziemia były widać tam. Tam daleko. Aha. Wiecie, jaki mam plan? Kupię wszystkie DLC. Tu.
Dostanę jakiegoś achievementa za zabicie wszystkich owiec? Tu jest jakaś owca? Chyba nie. Nie no, ale serio jeszcze bym nie wszystkie dorwał? Wydaje mi się, że już wszystkie zabiłem. Ten nic nie zmienił tekstów. Dobra, wrócę na szybko do tamtego, pogadam z nim. Jeżeli nic się nie zmieniło, to idziemy do lasu, nie? Lecę. I... Czyli pewnie gdzieś przegapiłem jakąś, ale chrzanić to. Nie chce mi się szukać. Tak, wiem, mówiłem, że nie chce mi się szukać. Wiecie dobrze, że ja mówię jedno, robię drugie. A jak nie wiecie, to teraz już wiecie. Tam jeszcze coś przegapiłem, bo tam były coiny. Aha! Nie, już nie wiem. Dobra, zbieramy monetki. Muzyka tutaj zrobiła się jakaś troszkę głośniejsza. No ale okej. Jestem pogromcą krzaków. Wielka strzałka z monet pokazuje tutaj. Pokazała mi więcej monet, więc idę dalej. Szkoda. Lol, we zombie pack. Jestem ciekaw, ile dziwnych rzeczy jest w tej grze. A właściwie tu jest przejście, to zobaczę, gdzie mnie prowadzi. Uhuhu. I tak muszę zebrać chyba prawie wszystkie monety, żeby przejść, w sensie dalej kupić DLC.
Więc czas uzbierać monety. Jest. Za dużo dróg możliwych. Zabiję wszystkie te cholerne owce w całej grze, zobaczycie. Krzaczek. Tak. Tak, tak. Tak. Co jest? A, krzaczek. Aha, fajnie. Zebrałem połowę. Za chudą mi tą postać dali. Mam nadzieję, że zebrałem wszystko, co tam się dało zebrać. Jezu, tyle dróg, tyle monet. Gdzie ja mam iść? W sensie, pewnie mam iść tam, gdzie są monety, więc idę dobrze. I mam uzbierać jak najwięcej monet, więc robię dobre rzeczy w tym momencie. Kurde, nie mogę złapać nawet monety. To tyle z tej miejscówki i idę wyżej. Muszę przyznać, że całkiem przyjemna gra. Tylko oczywiście ja nie ogarniam na tyle, żeby było jeszcze lepiej. Zdobyłem za coś achievementa. Może za zdobycie 1000 monet? Coś w ten deseń? Już by 1000 był? Tu byłem, tam byłem. Tam na dole chyba też byłem, chociaż nie mam pewności. Zombie. Lecimy, zombie. Dajesz. O, więcej zombie. Lecimy. Na kraniec świata i jeszcze dalej. O, no dobra, tu będzie wasz kraniec świata. Chyba ich nigdy nie zabiję, nie? To nie na tym polega ta gra. No trudno. Jak mogę użyć tamtej broni?
Controls. View controls. Bardzo skomplikowane controls. U, timer. A mogę zostawić. No dobra, ale... Kupiłem to Better Weapon chyba, tak, czy nie? Lecę do gościa zajmującego się DLC-kami, kupuję wszystko, co mogę. Aha. Nie mogę zawrócić. Dobra. Moim celem aktualnym, tak dla mnie, jest dostać się do konika. Opcjonalnie... Nie wiem, pogadać z nim? Nie. Przeczytam, o co chodzi z tym DLC, które kupiłem. <laughs> Gunpack. Aha. Visit Gunmist to redeem. Czyli dlatego mówił, że będzie ważne dla fabuły. Nie pomyślałem o nim. Cześć. Give money please. W sensie weapon please. <laughs> Nie. O. Lol, dobra. <laughs> Spoko. Wow, ten mieczyk był do dupy. Mogę zabijać wszystko i jestem OP. Jestem OP, lol. <laughs> Nawet nie widziałem przeciwnika, którego zabiłem. Co? Dobra. <laughs> Jej, ukończyliśmy grę. Tylko potem kupię DLC. Wiecie, to tak. To by było na tyle z normalnej gry, potem dokupię DLC, w którym będzie kontynuacja gry. <laughs> No to chyba tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Poczekam, aż przelecą napisy. Chociaż właściwie na razie i cześć i zostawiam was z napisami.